Czwarty geniusz natury. Zagości zapewne w każdej również miseczce. Jest wyjątkowy, bo właśnie zawiera i chlorofil, zawiera i błonnik rozpuszczalny i nierozpuszczalny, ale proszę Państwa, zawiera skarb natury, rutynę i kwercetynę. Rutyna, proszę Państwa, to jest związek, który uszczelnia, uelastycznia naczynia krwionośne, więc cała naczyniówka. Proszę Państwa, yy, wszystkie naczynia, kiedy są mocne, silne, elastyczne, to spełniają swoją rolę. Dlatego, proszę Państwa, wszystkie pieski, które są sercowe tak zwane, które mają problemy naczyniowe, które są leczone różnymi, proszę Pani, proszę Państwa, chemiami bądź antybiotykami, włączony ten produkt będą szybko zauważały, a przede wszystkim będziecie Państwo widzieli na wynikach badań i na zdrowiu. Kwercetyna to jest, proszę Państwa, fenomen dla alergików, czyli dla tych, którzy często borykają się z alergiami u piesków, a jest to na dzień dzisiejszy bardzo trudny problem. Nie tylko oczywiście dla właściciela ze względu na finanse, ale również za cierpienie naszych piesków. Także polecam.